Kiedy? W piątek po południu.
Nie, <laughs> jakoś trudno mi w to uwierzyć.
No co, nie znasz facetów?
Rewolucyjny antyperspirant Garniera. Odkryj nową moc aktywnego minerału. Garnier Mineral to nasze pierwsze antyperspiranty z aktywnym minerałem, aby wzmacniać działanie bez zatykania porów. Skuteczność 48 godzin i skóra, która oddycha. Ochrona przeciw poceniu. Ochrona przeciw przykremu zapachowi. Skuteczność 48 godzin i skóra, która oddycha. Nowy Garnier Mineral 48 godzin. Teraz gwarancja skuteczności lub zwrot pieniędzy. Dbaj o siebie.
Garnier.
Przygotuj się na wielkie wydarzenie. Teraz w Wielkiej Loterii dla klientów Orange możesz wygrać jeden ze 150 samochodów BMW. Nie czekaj. Weź telefon i wyślij SMS-a o treści BMW pod numer 7400. Codziennie do wygrania jeden ze 150 samochodów. Wyślij SMS-a o treści BMW pod numer 7400. Loteria tylko dla klientów Orange.
Jako stylista Wella wiem, że zdaniem wielu kobiet farbowane włosy nie mogą odzyskać zdrowego wyglądu. Wella to zmienia, wprowadzając Wellaton, pierwszą farbę z innowacyjnym serum rewitalizującym. Efekt 100% koloru, a włosy wyglądają tak zdrowo, jakby nigdy nie były farbowane. Nowy Wellaton, mój numer 1.
Paulina Chylewska, witam ponownie w Jedynce i tym wszystkim, którzy z jakiegoś absolutnie niewybaczalnego powodu zapomnieli, że dziś Dzień Matki, dyskretnie przypominam, jeszcze nie jest za późno na złożenie życzeń. A w ramach prezentu można mamie zaproponować Herosów. Kolejne dwa odcinki bijącego rekordy popularności serialu science fiction, opowiadającego historię kilkunastu ludzi z różnych zakątków świata, obdarzonych nadnaturalnymi zdolnościami. Teleportacja, regeneracja, narkotyczne jasnowidzenie, telepatia, latanie czy przenikanie przez przedmioty to tylko niektóre z umiejętności tytułowych herosów. A wszystko to wieczorem tylko w Jedynce.
Dziś w Jedynce o 20:20 i 21:10 przebojowy serial Herosi. O 22:10 audycje komitetów wyborczych, a o 23:00 gra o życie, studentka w sidłach seryjnego zabójcy. Do zobaczenia w Jedynce. Młody z głową pełną marzeń.
Wszechświat mówi mi, Joe, jedź tam. Wrócę za 3 dni. Nie szarżuj.
Wyruszył w podróż w jedną stronę.
W nocy zadzwonił Evan. Joe nie dojechał na imprezę. Mój brat zaginął. Może być w tarapatach. Musisz nam pomóc.
Czy rodzinie uda się odnaleźć go żywego? 8 dramatycznych dni. Jutro o 20:20.
Proszę, Fabian, zapowiedź.
Dzień dobry, bardzo mi miło, że w końcu mogę do Państwa coś powiedzieć. Mam na imię Fabian, jestem inteligentny, miły, bardzo lubię włoską kuchnię, to tyle.
To miała być zapowiedź.
A o 18 jaka to melodia?
Drodzy przyjaciele nauki, ja oszczędzam, ty oszczędzasz, on, ona, ono oszczędza. My oszczędzamy, wy oszczędzacie, oni oszczędzają. Dziękuję za uwagę.
No właśnie, oszczędzać może każda osoba. Tak było, jest i będzie.
ING Bank Śląski. Doświadczony w oszczędzaniu.
Z udziałem najlepszych sportowców Adidas stworzył nowy Action 3 dla kobiet. Antyperspirant z najbardziej zaawansowaną technologią Adidas. Kontroluje wydzielanie potu, daje uczucie świeżości, pochłania nadmiar wilgoci. Do 40% bardziej efektywny. Action 3 dla kobiet. Najlepsza obrona Adidas przed poceniem.
W Orange każdy może rozmawiać przez co chce.
Halo?
W promocji tylko SIM minuta kosztuje już od 25 groszy, niezależnie do kogo dzwonisz. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Chcielibyśmy większe mieszkanie.
Wyobraźmy to sobie.
O, sypialnia jest za mała.
A, za mała.
Przydałby się dodatkowy pokój.
I jaśniejszy salon.
Z pomocą naszych doradców szybko możesz być na swoim. Finansujemy do 100% wartości nieruchomości w złotych.
A mamusia?
Mamusia zostanie
u siebie.
PKO Bank Polski. Od 90 lat blisko Ciebie.
Wygraj w odjazdowym konkursie Kinder, Tic Tac i Nutella jeden z 5 wyjazdów na Grand Prix Włoch. Punkty z promocyjnych opakowań wymieniaj na oryginalne koszulki, czapkę, maskotkę teamu i model bolidu. Wyjedź na tor z Kubicą. Szczegóły na formułahero.pl.
Nasz wybór? Zbyszko. Ulubiony smak i orzeźwienie.
Zbyszko 3 cytryny. Nowa jakość bez konserwantów.
Jaka to melodia?
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być.
Babę zesłał Bóg. Myślę, że dobrze zrobił. Dziękuję wszystkim artystom. I rozpoczynamy w ten sposób właśnie miły kolejny program Jaka ta melodia. Dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie w to miłe popołudnie i gratuluję zwycięzcy. 1000 złotych to nagroda codzienna. Raz na tydzień mamy dla Państwa 10 tysięcy złotych, a na koniec miesiąca na kogoś, komu sprzyja szczęście, czeka 100 tysięcy złotych. To oczywiście są nagrody dla